Witam, tu Demergines cztery tysiące. I to kolejny odcinek Zagrajmy w Crash Team Racing. Okej, jedziemy do starego planetarium, ja to tak nazywam.
Hello, ja tu jestem!
Aha, sorry. I...
<laughs> Nie, no nieważne.
No.
I FIFO zero cztery zero trzy.
No tak, sorry, zapomniałem po prostu. Myślałem, że się przywitałeś.
Nie.
Dobra, tutaj trzeba pięć diamentów, a tu dziesięć relikwii. Czyli tutaj nie możemy wjechać, bo nie mamy jeszcze żadnej relikwii. Ale jedziemy do tamtych drzwi. Zobaczymy, czy coś jest odblokowane. A! No nie, bo to trzeba tak. W, we fioletowym cztery fioletowe. A.
If you collect four four C T R tokens.
No nie, no to bardzo dużo mamy do robienia. W ogóle to my ile mamy? Mamy dwie czerwone, jedną fioletową, zero relikwii, jedną zieloną, jedną granatową. No, tak. Żółtej zero. Dobra, no to pojedziemy do jeszcze innego poziomu. Z Papu Papu Challenge, nie wiem. Nie, z świat Papu Papu, no po prostu. Z, a, z, nie wiem, no coś tam z piramidami. Dobra, jesteś?
Tak.
Sorry po prostu za tamto. Hello, jesteś?
No jestem, mówię, że jestem.
No i sorry, no. Normalnie. Dobra, jedziemy do Coco Park. Ta, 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 ta. I kolejne C T R-ki, C T R-ki, C T R-ki. Patrzcie, ruszam myszką. Dobra, walić to. No okej. Najbardziej mnie wkurza to, że jutro jest szkoła jeszcze. Dobra, tu już od-, na przywitanie mamy C. Ja się rozglądam po całej mapce gr-, planszy, żebym nic nie przegapił. Bo nie wiadomo, co się gdzie kryje.
Au.
Tutaj, jak kojarzę, to... O, tak, dobrze. Dobrze sobie kojarzyłem. O, a tam jest R. Kiedyś miałem problem z wzięciem tego R. A teraz nie miałem. No i mamy wszystkie. No nie! Wata, wata, waka! Yeah, baby, baby!
Szkoda, że ciebie na imprezie nie będzie.
No. Jestem.
Ale ci opowiem, jak było. Zrobię zdjęcia telefonem. I może coś nagram, jakiś filmik. To ci prześlę najwyżej.
Spoko.
Wiesz, to już nie jest ten stary Samsung. To jest nowy Samsung. No ale dobra, bez jaj. Mm. A jutro idziesz normalnie do szkoły?
No.
To dobrze. Potter mówi, że chce Wiki zaprosić do tańca.
Kurde, się nie dziwię.
A słyszałeś, co wczoraj powiedział? Na przyrodzie?
Nie.
Wiki to jest bogini tańca.
A, to słyszałem.
Słyszałeś? To dobrze. Przegraliśmy. Mamy wszystkie C T R-ki, ale niestety dojechaliśmy do mety czwarci. Nie lubię tej muzyczki. To, to jest strasznie... Dobra. No, dobra. Gadamy.
Wow!
Halo, jesteś?
Ja.
A co tam porabiasz?
Bawię się w snajpera w Minecrafcie.
Jak? Łukiem?
No, strzelam se do świni.
Nie zabijaj. Chyba że na mięsko.
Wiem.
Grasz na kreatywie czy na survivalu?
Ja.
A w ogóle, czekaj chwilę. Sorry, że tak zboczyliśmy z yy, rozmów i z gry. Po prostu my sobie gadamy jak ziomale. Także tego, jak koledzy, przyjaciele, ziomy.
Gadamy dwie <laughs> godziny i pół godziny.
No tak, no ale kiedy? Ale nagrywamy z godzinę, nawet nie całą pewnie.
No. No ale gadaliśmy wcześniej.
No ale nie, no ale... No.
Wahoo!
Według mnie to naj, właśnie najlepszy w pobijaniu rekordów to jest Crash, Coco, Tiny, Dingodile i Tropi. A Tropiego to musimy zdobyć, niestety.
Ale też w bardzo dalekich odcinkach. Pewnie dopiero po sformata- sformatowaniu kompa będę, nagra- będę mógł nagrać. A w ogóle to ja niedługo kupuję sobie ten mm, nowe krzesło do biurka. Yy, nowy, co tam nowe chciałem? A, nie, nie nowy, to będzie moja pierwsza yy, nagrywarka do P S dwa. Czyli możliwe, że dzięki tej nagrywarce zrobię z Crasha Twinsanity. No i mamy drugą cyterkę. Dobra. Okej. Dobra, to ja się z wami żegnam i żegna się z wami też.
Pifos zero cztery zero trzy.
Okej, dzięki. Komentujcie, subskrybujcie, cześć, czołem, na razie.